Tajemnicze zaginięcie ojca radnego z Pomorza. Zrozpaczona rodzina prosi o pomoc. Minął już ponad tydzień od tajemniczego zaginięcia sześćdziesięcioczteroletniego Lecha Nowaka z Pruszcza Gdańskiego, województwo pomorskie. Mężczyzna w czwartek, trzynastego listopada, bladym świtem wsiadł w samochód i miał udać się do pracy w Morskim Oddziale Straży Granicznej. Na miejsce jednak nie dotarł i wszelki ślad po nim zaginął. Syn sześćdziesięcioczterolatka Michał Nowak, radny gminy Pruszcz Gdański, nie ustaje w apelach o pomoc w odnalezieniu ojca. Wciąż potrzebujemy waszego wsparcia, pisze radny. Co się wydarzyło w czwartek, trzynastego listopada? Tego dnia, około godziny szóstej rano, sześćdziesięcioczteroletni Lech Nowak, mieszkaniec Pruszcza Gdańskiego i cywilny pracownik Morskiego Oddziału Straży Granicznej, wyszedł z domu i wsiadł w samochód. Miał się udać do pracy, ale do celu nie dotarł. Mężczyzna dosłownie jakby rozpłynął się w powietrzu. Od tamtej pory bliscy nie mają z nim kontaktu. Zobacz także, rok od zaginięcia Beaty Klimek. Jej mąż mówi o atakach. Konieczny był psychiatra. Tajemnicze zaginięcie Lecha Nowaka. Syn apeluje o pomoc. Syn sześćdziesięcioczterolatka Michał Nowak, radny gminy Pruszcz Gdański, zaapelował w mediach społecznościowych o pomoc w odnalezieniu ojca. Szukamy taty. Tata wyjechał z domu przy ulicy Korzeniowskiego w Pruszczu Gdańskim w czwartek trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie szóstej trzynaście, potwierdzone monitoringiem. Ruszył w stronę ulica Gałczyńskiego samochodem Dacia Sandero, G D A zero osiem dwa dziewięć dwa, ciemny, szary kolor, podobny jest na zdjęciu niżej, i ślad po nim zaginął. Zdjęcia poniżej pokazują tatę i jego normalną drogę do pracy. Proszę, jeśli masz monitoring przy tej trasie albo skierowany na jakąkolwiek ulicę w Pruszczu G D i okolicach, to sprawdź, czy po szóstej trzynaście w czwartek nie nagrał się jego samochód, czytamy. Syn zaginionego zwrócił się także z prośbą do internautów o wydrukowanie ogłoszenia o zaginięciu jego ojca i rozwieszaniu go w swojej okolicy, sklepach, przystankach, miejscach często uczęszczanych.
Z waszą pomocą informacja dotrze znacznie szerzej i szybciej. Dziękujemy z całego serca za wasze wsparcie. To dla nas ogromnie ważne, napisał Michał Nowak. Policja opublikowała pilny komunikat. Poszukiwania Lecha Nowaka prowadzą policjanci z Pruszcza Gdańskiego. Funkcjonariusze apelują o pomoc w odnalezieniu mężczyzny. Policjanci ponawiają prośbę i apel w związku z zaginięciem Lecha Nowaka, który w dniu trzynastego listopada wyjechał z domu autem M-ki Dacia Sandero koloru grafitowego o wyróżnikach tablic rejestracyjnych G D A zero osiem dwa dziewięć dwa, zaapelowali mundurowi. Zwrócili się także z prośbą o udostępnianie nagrań, an których mogło zostać zarejestrowane auto zaginionego Lecha Nowaka. Osoby, które mają informacje czy dysponują nagraniem w zakresie przemieszczania się auta, którym poruszał się zaginiony, zauważą zaparkowane auto lub znają miejsce pobytu zaginionego, proszone są o kontakt z Komendą Powiatową Policji w Pruszczu Gdańskim pod numer telefonu czterdzieści siedem siedemdziesiąt cztery dwadzieścia cztery tysiące dwieście dwadzieścia dwa lub osobiście ulica Wita Stwosza cztery, osiemdziesiąt trzy zero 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 Pruszcz Gdański, czytamy. Funkcjonariusze opublikowali pilny komunikat, w którym podali rysopis zaginionego. Wzrost około sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Normalna budowa ciała. Włosy siwe. Oczy ciemne. Ubrany był w kurtkę z kapturem koloru czarnego, ciemny sweter, spodnie dżinsowe, brązowe buty. Porusza się pojazdem M-ki Dacia Sandero koloru szarego o wyróżnikach tablic rejestracyjnych G D A zero osiem dwa dziewięć dwa. Przekazał A S P Karol Kościuk, oficer prasowy policji w Pruszczu Gdańskim.